Zbliża się sezon wielkich potyczek piłkarskich i warto wiedzieć, jak zachowywać się na fejsiku, gdy ten cały shitstorm się rozpocznie. Od początku warto, żebyś wiedział, w której kategorii się znajdujesz. 1. Zagorzały kibic. Napierdala statusy z piłką nożną, kiedy tylko ma do tego okazję. 2. Nie kibic. Potrafi zjebać wszystko i wszystkich, jeżeli tylko powiedzą słowo o kopaniu w futbolówkę. 3. Masz to w dupie. W dniu meczu spodziewaj się dziwnych statusów. Vamos, Hala Madrid albo Visca Barca. Jak to się kurwa wymawia? Ciśnij, ciśnij, niech nie zniechęcają. Ciśnij, ciśnij, niech nie zniechęcają cię komentarze znajomych w stylu zamknij ryj albo chuj mnie to obchodzi. Twoja drużyna potrzebuje twojego wsparcia na Facebooku.
Pisząc o piłkarzach, nie używaj ich pełnych imion i nazwisk. Mów ksywkami jak Leo czy Lewy, tak jakby byli twoimi kumplami od dawna, mimo że nigdy ich nie widziałeś i nie zobaczysz.
Walory edukacyjne wielkich meczy są nie do przecenienia. Dowiesz się na przykład, że Messi to karzeł, Ronaldo to gej, bo zmienia fryzury, a Barcelona to chuj, a Real to też w sumie chuj. I już wiesz więcej.
A w czasie trwania samej rozgrywki nie oszczędzaj klawiatury, ani transferu.
1-0! 2-0!
Sędzio chuj. Przy ekspresji kanapowych emocji nie oszczędzaj znaków interpunkcyjnych. Wszystko idzie w stronę miniaturyzacji. Jak pierdolniesz dwa wykrzykniki, to ktoś może na małym tablecie ich nie zauważyć. 7 załatwi sprawę. Za kapsloka też jeszcze nikt do więzienia nie trafił. Aha, i nie kibicujący w czasie meczu też nie próżnują. Proponujemy dojebać klasykiem w stylu mam telewizor śmieciu. Mam telewizor śmieciu. Mam telewizor śmieciu. <laughs> W czoło.
Jeżeli chcesz zostać dobrym internetowym kibicem, upewnij się, że wybrałeś popularny klub z kursko wielkim budżetem na promocję, transfery i takie takie. Słyszałeś kiedyś, żeby twój znajomy kibicował Espanyolowi albo Aston Villi? Piłka nożna to ogromny biznes, słabi nie przedziera.
Ty, wypierdalaj, to jest moja kwestia. Piłka nożna to ogromny biznes. Słabi nie przedzierają się do świadomości facebookowych fanboyów oddalonych tysiące kilometrów od ukochanych drużyn. Pamiętaj, aby odpowiednio zjebać tak zwanych sezonowców, czyli tych, którzy dołączają do grona fanów zawodnika lub drużyny już po osiągnięciu sukcesu. Komentarz w stylu ja go lubiłem, zanim strzelił te gole, chuju, powinien załatwić sprawę. Jeżeli sam nie chcesz zostać nazwany sezonowcem, tuż przed meczem polub fanpage jego potencjalnych bohaterów. Nie mam spodni.
Jeśli wiesz, że twój znajomy kibicuje drużynie, która właśnie przegrała, nie możesz puścić tego płazem. Samo.
Wklepane mu na tablicę może nie wystarczyć. Z pomocą przychodzi ci selekcja najlepszych obrazków w internecie. LOL. I już udostępniasz mema w stylu populacja kibiców Barcelony zmniejsza się.
Tak bardzo śmieszne.
Czasem takie obrazki silą się na mądrą analizę, porównując kto kiedy z kim wygrał, ile kto strzelił bramek. Nikt oczywiście tego nie weryfikuje, bo i po co? Jeżeli tamci to chuj, to wszystko się zgadza. I szerujemy.
To już koniec. I pamiętajcie, że najwięcej do powiedzenia o piłce nożnej mają ci, którzy na co dzień na WF-ie kopią się po głowie. Pozdro.